Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym przedstawić moje akwarium sto dwanaście litrów, osiemdziesiąt trzydzieści pięć na czterdzieści centymetrów. Tak jak widać, wszystko ładnie, pięknie rośnie. Kilka informacji. <clears throat> Przepraszam, ale jestem troszkę przeziębiony, więc mój głos jest troszeczkę szorstki. Więc tak, podłoże to bazalt trzy pięć milimetrów. Filtr, filtr jest wewnętrzny. Jest to głowica AquaShoot Turbo N pięćset pięćdziesiąt. W pojemniku jest lawa wulkaniczna, dodatkowo jest na rozdzielaczu gąbka, do tego również deszczownia, która porusza taflą wody, odpowiada za natlenienie wody. W oświetlenie, no tutaj zaraz zademonstruję, są to y, wbudowane dwie świetlówki y, T osiem osiemnaście watów, dodatkowo dołożone są y, taśmy L E D. L E D są y, białe, na chipach pięćdziesiąt sześć trzydzieści, jest ich dwa metry. Dodatkowo jest tuba LEDowa na diodach również pięćdziesiąt sześć trzydzieści, barwy czerwonej i niebieskiej. Wszystko w miarę ładnie to tutaj nam działa. C O dwa jest dozowane z bimbrowni na kostce lipowej jako dyfuzor. Rośliny nie wykazują jakichś większych niedoborów. O, jedynie co, co tutaj niestety jedyny takim mankamentem są właśnie dziury, które mogłyby wskazywać na, na niedobory w potasie, tutaj w kryptokorynie Ventetti brązowej. Ludwigia również tam, tam dalej troszeczkę jak widać jakieś takie plamki oraz dziury. Tutaj dalej mamy wąkrotkę białą. Też tutaj widać u góry właśnie w liściu jakieś niewielkie dziury, więc to by nam wskazywało na niedobory w potasie. Nawozy, jakie stosuję, są to nawozy Blue Line, mikro, makro oraz carbo. Na razie wyłącznie stosuję carbo oraz makro. Stosowałem mikro przez dwa dni, natomiast pojawiły się zielenice, więc wstrzymałem się do czasu, aż będą jakieś wyraźne niedobory w żelazie. Główna obsada zwierzęca, <laughs> chodzi oczywiście o rybki, są to gurami dwuplamy.
Samiec i samica. Są również trzy gupiki, <clears throat> pawie oczko, trzy samce i główny, główny tutaj skład to są te właśnie różowe danio pręgowane, również zwane koralowe. pięć, pięć dorosłych oraz trzynaście młodego narybku. Dzisiaj do obsady dołączyły dwie krewetki. Nie wiem, czy tutaj będzie widać, to są dwie krewetki filtrujące. Jedna tutaj pod korzeniem na, na, na mchu. No i tak, tak jak to widać, były, były problemy z okrzemkami, natomiast <clears throat> przepraszam, okrzemki już powoli, powoli nam znikają. Niestety jeszcze troszeczkę tutaj opanowują małego Henia, ale to już powoli Henio nam się tutaj ładnie rozrasta. Tam z tyłu widać dużego Heńka. No i powoli miejmy nadzieję, że będzie, będzie on ładnie rozrastał i zrobi ładny trawniczek. <clears throat> Z problemów takich, no to jedynie, jedynie jeszcze można powiedzieć, że niestety, ale gurami lubią podgryzać roślinki i tego Henia nieszczęsnego wyciągają z tego podłoża. Więc systematycznie muszę co jakiś czas wyłapywać z powierzchni wody i dosadzać z powrotem, ale już ładnie się ukorzenia i zagęszcza. Więc miejmy nadzieję, że to wszystko jakoś fajnie będzie się rozwijało. Akwarium ma w tej chwili mniej więcej ponad miesiąc, no mniej więcej półtora miesiąca. Jakieś tam już przycinki były robione, więc, więc no na razie wygląda to dobrze. Zobaczymy. Dzięki za uwagę i pozdrawiam.